Witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja nazywam się Piotr i w tym krótkim poradniku pokażę Wam, jak w prosty sposób zmienić tło w menu gry Modern Warfare trzy. Na początek pobieramy paczkę z programem Download Changer z tego adresu. Po rozpakowaniu programu wchodzimy do katalogu i odpalamy program. U góry wskazujemy ścieżkę do naszego pliku J P G, który chcemy podmienić. W moim wypadku to jest plik Ghost Code. Ładujemy go. Po lewej stronie wskazujemy programowi, czy ma zmienić obraz w pierwszym menu, czy w drugim menu, czy w obu naraz. Ja wybiorę w obu naraz. Dajemy na OK. Program zaczyna pracować, podmienia plik. Musimy chwilę zaczekać. Operacja zakończona sukcesem. Zamykamy nasz programik i odpalamy grę. Pokażę Wam, jak to wygląda. Jak widać, cała operacja przebiegła pomyślnie. Obrazek został ładnie podmieniony, zarówno w pierwszym, jak i w drugim menu. Proszę bardzo. Także myślę, że nikomu to nie sprawi większego problemu, cała operacja. Z mojej strony to wszystko. Dziękuję wszystkim za uwagę. Do usłyszenia.